Nie, to ci zniszczę całą wieżę Predatora.
Wit... Nie, tego nie wierzę Predatora. Witamy, witamy was w kolejnym filmie z naszej ulubionej serii.
No, Predator.
Czyli naszej ulubionej serii, może nie waszym. Ma, znaleźliśmy jakiegoś bossa randomowego. Jak nie wiesz, gdzie to jest, to się po prostu teleportuj do mnie. I tutaj pisało jakiś Vario, coś tam i my sobie tak postanowiliśmy, że będziemy się tu kopać na dole. Bo to chyba działa jak forteca. Bo nawet widać, że na minimapie znaleźliśmy jakieś kółko, czy jak to mam nazwać. I postanowiliśmy się kopać w dół. No bo widzimy, że coś tu stoi. To postanowiliśmy sobie, że coś tak stoi długo.
O, super, na pewno coś stoi jak spada gravel. To jest tu?
Gdzie to jest? Ta. Tylko ta... O, widzę chyba. Tylko że tu jest wróg. Ten wróg, który stoi w miejscu.
Furas!
Po furasie. <laughs>
O furasie mowa.
On jest chyba gdzieś wyżej.
On ma I Q minus, jak on umiera od dotykania tylko. O, o. On tu nie ma spamera.
Ale on gdzieś tu jest. Boss napisałem. To znaczy, że on gdzieś tu musi być.
Czemu też kiedy ma pięćdziesiąt żyć?
No, był ten boss, kiedy patrzyłem. Czy wolisz najpierw pójść do Frostmawa?
Nie był zbyt silny.
Kto?
Achievement.
Dobra, jest. I to on tu stoi w miejscu. Czyli z czego się dowiad...
Bo jest ślepy jak kuń.
Czyli z czego się dowiaduję i niżej. Czyli gdzieś tu wprost. A jedno piętro chyba niżej. Ja pierniczę. On dokładnie jest za tą ścianą chyba. Bratku. Gdzie jest ten boss? Jest, znalazłem go. Wiedziałem, że coś jest tu jakiś boss. Zimny łupek. Powiem ci tylko tyle, że nieźle wygląda. Nie da go się normalnie bić. Od tyłu, jak pedał.
Wiem. Wiem.
Tarczę mi zniszczył na jednego hita. Nie polecam ci używać tarczy.
No super, teraz mówisz? Coś, coś ci chyba mocno walnął w tą tarczę wtedy.
Od tyłu! <laughs> Od tyłu jak pedał.
No i dupa. <laughs> Umierasz powoli.
Nie moja wina, że ktoś ma neteretową zbroję. A ja nie mam słabą jakąś. Menaska jest O P.
O nie. Co on zrobił? Zniszczył mi całą zbroję. Nie zbroję, tylko ten.
H P.
Nie H P.
O.
No nie bij go, kiedy on nie trzyma tego.
Ale ma od tyłu.
Weź się oddal od niego.
Ała.
Sorry. No i dupa. O, walnąłem go. Widzisz, ile mu walnąłem?
Widzę. Widzisz, ile ja mu walnąłem? Tyle samo ile ty.
Bardziej to chyba teraz to ja powinienem bardziej go bić. Ze względu takiego, że ja więcej biję. No chyba, że wiesz, Inferno. Nie!
My tyle samo bijemy.
Nie.
Pamiętaj, że on ma miecz z tyłu. No walnąłeś mnie!
Ty ten, mam like. To ma.
Jak chcesz, żeby zginął, to no... <laughs> No, jesteś blisko. Takiej okazji...
Refik. Siema kolego. Ała.
Ty też powoli zginiesz. Wiesz o tym. Trzeba go od tyłu. Ała, znowu mnie walnąłeś!
No co? No to nie podchodź. Refik. Szybki. O.
Zabiłem go.
Super. The bigger, the bigger than, than you.
Dropnął coś?
O.
Ja mam miecz, a ty masz hełm.
Co ile daje miecz? Pokaż.
Yy, dziewięć obrażeń.
He.
I, I zlagował mi całego Minecrafta, kiedy nacisnąłem prawy przycisk. I zapisywanie świata.
Brat, bratku, co zrobiłeś?
<laughs> I wywaliło mnie.
Jeszcze rywala serwer.
Nie można uruchomić modpaka. Prawdopodobnie wystąpił problem z powodu zainstalowania modów lub pakietów, niezgodności z modami czy modami niskiej jakości.
Zapisywanie świata?
Czy ja też wywaliło?
Ta.
No to wiemy, że nie używa się prawym przyciskiem tego. Bratku.
Teraz się okaże, że nie ma już wbić na serwer.
<laughs> Nie, można. Tylko niezgodny modpack.
O, wywaliło mi całkowicie Minecrafta, super.
<laughs> Mi też. <laughs> Prawy przycisk. Na pewno prawy przycisk pomoże. Ale jakoś od bossa pokonaliśmy.
Na szczęście się zapisał świat.
Co?
Na szczęście się zapisał świat i się dopiero wywalił.
Ja włażę, naciskam prawy przycisk. Jeśli to nie zadziała, to oznacza, że nie używamy tych broni specjalnych. I mi odda, i mi odda was hełm, a ja tobie tą broń. Bo można tylko nie używać prawych przycisków. Można nią atakować, czyli dziewięć obrażeń dodajesz.
Tam nie chodzi o super doładowania jakieś.
No.
Konsola programisty dostałem.
<sighs> Co?
Dostałem jakąś konsolę programisty.
Programist. Boy.
Brawo.
Dobra, to nam się włącza serwer. Wywaliło nas. Dobra, włączył się multiplayer. Nie no, nie wywaliło serwera. I pisze, że nie można się połączyć, huknął w ghost. Łączenie z serwerem.
Dobra. Nie było tematu z tymi konsolami.
Dołączę.
Proszę mi, jeszcze tamto nie, tamtym błędem jeszcze mi wtedy nie wyskoczyło. Dlatego.
<laughs> Ciekawe, co?
W sumie spowolnienie, że dopiero teraz mi to wyskoczyło.
Czyli nie używamy prawym przyciskiem broni.
Aha. Mi się wydaje, że zbroja to nie jest jako takie.
Co?
Mi się wydaje, że zbroja nie będzie aż tak mega. Ale wolę jej nie używać też.
Nie, to ja przetestuję. Bo od czego jestem ja? Nacisnąłem prawy przycisk i mnie wywaliło z Minecrafta. Podoba mi się to.
Super.
Było nacisnąć prawy przycisk. Było nacisnąć <laughs> prawy przycisk. I teraz mamy niezgodności z serwerem. Fajnie, że nas serwer wywalił, co? Mi się to podoba. A tobie? Nie, czy tak? Haro.
No.
Zaraz sobie pogram Plants versus. Zombie i Modded. Dobra, wbija mnie. Do serwera chyba. No to czekamy.
To nice. Jak się wbija.
Czemu to wygląda jak zdeformowane labubu?
Labubu.
Pał jakiś. Pała. Nie, to wygląda jak Teletubbies. I to niby jest opowieść dla dzieci. To wygląda, jakby to było wzięte z jakiegoś horroru. I ten uśmiechający się typ, który by chciał coś ci zrobić. Brzydkiego. Od tyłu.
Nie do dzieci.
Co?
To nie do dzieci.
Właśnie zapiszę, że dla dzieci, książeczka dla dzieci, no. Na pewno taki typ na, <laughs> na czerwonym tle, który trzyma jakąś sikierę, jest skazany do jakichś dzieci, które błagają go. Dobra, na pewno bajka, <laughs> na pewno książka na dzieci.
No.
Wysłać ci to?
No, no możesz. Czemu nie?
Wyślę ci tylko fragment z tego. Całego ci nie mogę wysłać. Masz, wysłałem tobie. Akurat biłem do gry. Nie no, broni no można normalnie używać, tylko prawie jego przycisku nie można. Rozumiesz? No to usuwamy.
Ale labubu, ale labubu brat ma.
Usu- usuwamy broń? Czy nie?
Ja.
Czy je usunąć?
Czemu masz takie... Czemu masz takie labubu?
Dobra, nie, nie usuwam. Włożę do plecaka. Na wszelki wypadek. Idziemy do tego Frostmawa.
Nom, nom, nom.
Pamiętaj, że tych specjalnych rzeczy chyba w Frostmawa...
A, dwudziesta pierwsza.
Co?
dwudziesta pierwsza.
Co dwudziesta pierwsza?
No jest.
No i co? Nie ma szkoły jutro.
Nie wiem, szkołę.
To co?
Update the Brainrot.
Nie!
<laughs> Możemy wejść, że możemy nagrać później trochę.
Co możemy później trochę nagrać?
Kiedy robisz? A dopiero się zaczął.
Nie no. Ja se będzie, ja se będę atakować.
O.
No ten Frostmaw normalnie ma taką cirurę, że mnie nawala plaskacza.
<laughs> Rurę. To nie za rura.
Frostmaw powiedziałem. On jest, on ma taką cirówę, że mnie nawala plaskacza. To się nazywa prawdziwa ciruwa.
O, ma chillerę, brat.
Zamroził mnie. Po breciu. Po bracisku. Co to jest?
On się obleciał.
Obciągnął. Nie! Znowu skrasowałem serwer. <laughs> No to pa, najwyżej będę was witać w kolejnym filmie z... Wiecie. Z tej gry. Ogólnie pokażę wam chyba, jak to wygląda u mnie. No to nara, będę was witać w kolejnym filmie. Yy, bo coś się tu zepsuło trochę. I nie, nie mogę wam pokazać, bo O B S nie pozdrawia. Znaczy nie pozwala. Nie wiem, czy nie pozdrawia, czy nie wiecie, po prostu nie pozwala pokazywać. No to nara. Papa, pożegnaj się, Kuba.
Papa.